No witam w nowym odcinku Kabel. Dziś będziemy sobie rozmawiać o e, zasadach w związku, które jednocześnie są zasadami w moim związku, to znaczy naszym, moim i mojego męża. I są to zasady, które uważam, że może wdrożyć każdy związek, żeby być związkiem udanym. Czyli będziemy sobie omawiać takich pięć top złotych fundamentów zdrowego związku i udanego według mnie. Bardzo jestem ciekawa, czy się z tym zgadzacie, czy byście coś dodali od siebie. Mega mnie to ciekawi, jakie są Wasze zasady, więc proszę o aktywność w komentarzach, bo to jest bardzo ciekawy temat. Związkowe tematy zawsze wywołują na większą burzę i ja też najchętniej w sumie czytam, co macie na ten temat do powiedzenia i Wasze odczucia. Więc zapraszam do dyskusji, a my już przechodzimy szybciutko do punktu pierwszego. Więc pierwszą zasadą udanego związku, oczywiście podpatruję sobie na tablecik z notatkami. Pierwszą zasadą jest mówienie o problemach od razu, czyli to jest bardzo trudne ogólnie na początku, szczególnie jak nie jesteście jeszcze mocno związani i nie czujecie się ze sobą tak mega, mega luźno, to to jest trudne, bo chcecie być mili dla siebie, chcecie stworzyć dobrą atmosferę. Dziewczyny często nie chcą być toksyczno, nawet powiedziałabym psychiczne i przesadzać z niektórymi uwagami, przez co czasami te problemy się kumulują i nie mówimy ich na bieżąco. Ja uważam, że trzeba znaleźć taką odpowiednią granicę, odpowiednią linię po środku, ani nie przedobrzyć w jedną, ani w drugą i delikatnie dać do zrozumienia, że coś jest nie halo, nie robić, wiecie, awantury po pierwszej, po pierwszym miesiącu związku, no chyba że stało się coś, co tej awantury wymaga, to już jest kwestia bardzo indywidualna, ale raczej nie robiłabym wielkiej awantury, też nie starałabym się tak podkąsywać delikatnie cały czas, ani robić jakichś takich śmiesznych uwag, bo nie ma co sobie żartować z problemów, tylko po prostu najlepiej jest pogadać o tym na luzie, ale dać od razu znać, że to mnie drażni, to mi przeszkadza, nie czuję się z tym okej, chciałabym to zmienić i tak dalej, bo potem tworzy się efekt kuli śnieżnej i tak jest ze wszystkim. To jest akurat nie tylko odnośnie związków, tylko odnośnie wszystkiego, że zatajanie danej rzeczy i wstrzymywanie się z jakby naprawą danej rzeczy powoduje tylko zwiększenie problemu i taką gigakulę śnieżną, więc ja bym raczej wychodziła z takim tematem od razu, nawet jeżeli to jest początek związku, ale też pamiętajcie, nie bądźcie proszę przewrażliwieni. I związek to nie są Simsy i ogólnie życie z drugą osobą to nie są Simsy, zawsze to powtarzam. Co mam na myśli? Znaczy, że nie dopasujecie sobie idealnie drugiej osoby, nie stworzycie jej sobie w konfiguratorze i postawicie przed sobą i będziecie żyć. No nie, każda osoba jest inna, nawet jak Wam się na początku wydaje, że będzie cudownie, to potem ta sytuacja może mega ulec zmianie i wyjdzie prawdziwy charakter tej osoby. I o ile on jest minimalnie zmieniony od tego, co zakładaliście, a zazwyczaj tak jest, jak się dobrze szuka i długo się szuka, to jest okej. Gorzej jak ta osoba grała przed Wami, żeby zdobyć atencję i Wasze uczucie, a potem totalnie się zmienia, bo są też takie przypadki, ale tu już wchodzimy w bardziej toksyczną relację. Natomiast w zdrowej relacji to są takie minimalne różnice, które po prostu wychodzą w dal, bo już nie jesteście tacy spięci między sobą, to nie są początki, nie staracie się tak na siłę, no po prostu wychodzi wasze naturalne ja. A w dalszej części związku to już jest w ogóle luz według mnie i naprawdę jeżeli czujecie się z daną osobą komfortowo, tak jak to powinno być w dalszej części związku, to powinno się gadać o wszystkim, nawet jeśli to są jakieś, wydaje Wam się, błahe problemy albo nie wiem, krępujące na przykład. I tak uważam, że trzeba o tym rozmawiać, bo potem tylko bardziej to wkurza, to wszystko się napędza, ta osoba dalej ponawia te błędy albo jeszcze mocniej, większe te błędy robi, w sensie błędy, rzeczy, które Was denerwują, więc to jest mega złe i naprawdę pary się rozstają czasami o niedokręconą pastę czy niezamkniętą klapę od kibelka, więc literalnie warto omawiać każdy problem od razu. I to też nie jest tak, że poznacie jakąś osobę i aż mi tablet fiknął. Poznacie jakąś osobę i od razu będziecie widzieli wszystkie jej błędy i omówicie sobie to wszystko od razu. Niektóre rzeczy mogą też wychodzić w trakcie związku, albo jakieś nowe nawyki, albo zatajać, dana osoba zataja jakby stare nawyki, zmienia je. No i wiecie, to też trzeba reagować, no nie? Nie można sobie pomyśleć, że o, na początku już wystarczająco dużo uwag wprowadziłam i teraz już trudno, tylko cały czas też trzeba o ten związek się starać, żeby było z dwóch stron jak najlepiej. Tak, zaczęłam od problemów, od w sumie takiej negatywnej rzeczy, która at the end powoduje pozytyw, czyli um, dobrą relację i bycie zadowolonym w związku. Ale przejdźmy sobie do rzeczy pozytywnych, bo od tego jest związek, żeby było pozytywnie. Jako drugą rzecz, co mi tam szura na dworzu? E, jako drugą rzecz mam zapisane mówienie sobie miłych rzeczy, randki i taka ogólna chemia. No i to jest mega, mega, mega ważny punkt. Jak ja czasami, słuchajcie, patrzę na niektóre pary w moim wieku, to te pary są mniej w sobie zakochane i robią mniej rzeczy takich związkowych niż na przykład moi rodzice, gdzie uważam, że, a moi rodzice są, wiecie, po ślubie trzydzieści lat? Jak teraz o tym myślę, czy trzydzieści dwa nawet? Chyba jakieś takie trzydzieści lat. Nieważne. I moi rodzice nie są jacyś tacy mega, że wiecie, yy, cotygodniowe randki, kupowanie kwiatów, robienie niespodzianek, no ale spędzają razem czas, mają wspólne zainteresowania, dużo się śmieją, wyjeżdżają razem na wakacje, mają wspólnych znajomych, gotują sobie, jeżdżą do restauracji, które lubią, dzielą swoje, no właśnie, pasje i zainteresowania i jakieś takie wspólne rzeczy, no to co się robi w związku. A jak naprawdę patrzę czasami na niektóre pary w moim wieku, które powinny mieć podziesiętną energię do tego, żeby robić super rzeczy, albo są w ogóle te pary na początku drogi związkowej i oni już się zachowują jak takie stare małżeństwo na progu rozwodu, no to mi się robi literalnie słabo. I powiem Wam, że utrzymywanie takiej chemii w związku, nazwijmy to tak tandetnie, chemii związkowej, powinno przychodzić totalnie naturalnie. I jeżeli jakąś osobę się kocha, w sensie kochacie swojego partnera, to automatycznie macie ochotę, żeby ten związek był miły, fajny, żeby była w nim na co dzień chemia, a jak nie na co dzień, to chociaż, nie wiem, cotygodniowe randki właśnie, o których wspomniałam, których nawet nie robią moi rodzice. <laughs> No, ale my ze Stasiem na przykład stosujemy często randki, bo lubimy jeść na zewnątrz, lubimy jeść w restauracjach, mamy taką możliwość finansową i lubimy się ładnie ubrać, wiecie, porozmawiać sobie o jakiejś takiej, na jakieś takie dłuższe tematy, które się zebrały w ciągu tygodnia, na które nie mieliśmy na przykład czasu, poznać nowe miejsce, być w ładnym miejscu we dwoje, dzielić się tym takim ogólnym odczuciem między sobą. Staś mi też na przykład często kupuje kwiatki, ja mu kupuję jakieś jedzenie, które on lubi, na przykład jakieś, pamiętam, że lubi konkretne wypieki w piekarni, więc na przykład jak jesteśmy z pieskiem, to czasami zajdę i kupię mu coś specjalnie dla niego, nawet nie kupując sobie. I to są takie, moim zdaniem, mega normalne rzeczy, ale takie właśnie drobne elementy, które budują całość. I nie robimy sobie jakichś takich, wiecie, wielkich prezentów, ani nie robimy sobie jakichś takich wielkich niespodzianek, ale i tak jest super. Wystarczają nam te takie rzeczy typu jakieś pamiętanie o swoich ulubionych rzeczach, właśnie jakieś takie drobiazgi albo chodzenie na te randki razem i ogólnie codzienność. Ale ważne jest to, żeby to było wszystko takie pozytywne i ja też uwielbiam na przykład właśnie jak Staś pamięta o czymś, co ja lubię, na przykład jakieś kupiłem Ci to i wiecie, to może być nawet, nie wiem, pudełko chusteczek. Kupiłem Ci to, bo masz katar i wiem, że lubisz mieć przy łóżku chusteczki. Na co dzień nie mam, tak? I to są takie drobne rzeczy, na przykładzie chusteczek, ale no jedzenie najlepszym jest przykładem. W sumie kupiłem Ci to, bo to lubisz, no nie? Wiadomo, osoby w związkach wiedzą, jak to jest. I to jest mega słodkie. Już nie wspominam o tym, że na przykład uwielbiam, jak y, Staś się wypowiada o mnie miło przy swoich kolegach, albo jak opowiada rodzinie o mnie, to, to jest super. I uważam, że to są takie małe, drobne rzeczy, które budują po prostu cały, całą pozytywność i całą radość tego związku. I to jest mega ważne, żeby o tym nie zapominać.
I tak jak wrócimy do początku, wydaje mi się, że to jest bardzo łatwe w, przy początku związku, ale ostatnio zauważam, że, że nie jest, więc pamiętajcie, dbajcie o to. To jest bardzo, bardzo ważne. Dalej mamy nie zasadę, a bardziej taką zależność, która uważam, że sprawdza się bardzo w związkach i obserwuję to mm, w związkach, które są wokół mnie i też no właśnie w naszym związku. I to są, słuchajcie, przeciwieństwa. I nie mówię tutaj, żebyście na siłę szukali teraz drugiej połówki, która będzie waszym totalnym przeciwieństwem, bo też muszą się pewne elementy zgadzać, bo inaczej będziecie się żarli cały czas. Ale trzeba znaleźć właśnie taką znowu zdrową granicę między totalnym przeciwieństwem, a takim dopełnieniem się. I dam wam przykład, że u mnie na przykład ze Stasiem jest tak, że Staś kocha pracować i na przykład chodzić do biura, a ja dostaję po prostu palpitacji serca i od razu się czuję, już, już czuję, że mi się podniosło ciśnienie na samą myśl o chodzeniu do biura i pracy na etacie dla kogoś. W sensie Stasia marzeniem docelowym też nie jest praca dla kogoś, on już raz miał swoją firmę i myślę, że niedługo będzie tak, że będzie miał coś swojego, ale wiecie, chodzi o to po prostu, że on potrzebuje pracy do życia. On musi wiedzieć, że idzie do roboty, jak jest poniedziałek, to on jest bardzo zadowolony, nie to, żeby w weekend był nieszczęśliwy, ale nie jest tak, że o Boże, poniedziałek, Jezu, znowu, tylko on naprawdę jest mega szczęśliwy, że może iść do pracy, to znaczy, że ma pracę, którą lubi, więc pozazdrościć, bo większość świata niestety tak nie ma. E, a ja jestem totalnym tego przeciwieństwem, znacie mnie i ja celebruję każdy dzień wolny, dla mnie wakacje trwają cały rok i walczyłam o to bardzo długo i nie zmieniłabym w swoim dniu i w swoim życiu literalnie nic, a na pewno nic, co byłoby związanego z pracą. Więc u nas bardzo dużym przeciwieństwem jest na przykład postrzeganie właśnie pracy, czy na przykład rutyna. Staś uwielbia rutynę, w to też się wpisuje moim zdaniem obecność pracy, że on uwielbia to, że rano wstaje, śniadanie, prysznic i tak dalej, idzie do pracy, wraca po pracy, rozmawia ze mną, je coś tam, siłownia. Taki, potem przed spaniem książka, taka mega, mega rutyna. I on by mógł tak żyć literalnie codziennie. Jakby weekendów nie było i weekend byłby dniem pracującym dla niego, to on by był przeszczęśliwy, jakby mógł żyć tak cały czas. I uwielbia wracać z wakacji i wracać do swojej rutyny. Akurat po wakacjach to ja też w miarę lubię wracać do swojej rutyny, bo się już czuję taka w ogóle brudna na koniec wakacji się czuję i taka mega nieogarnięta, muszę poprać te ubrania wszystkie, zrobić sobie stuetapową pielęgnację, wiecie jak to jest na koniec wakacji. I Staś ma tak, że mega się cieszy z powrotu do rutyny, już w połowie wakacji mógłby wracać, a ja mam tak, że mogłabym mieć każdy dzień inny, że jak robimy sobie weekendy ze Stasiem, to one są mega, mega intensywne i dosłownie jak wstaniemy w sobotę rano, tak praktycznie dopiero w niedzielę wieczorem wracamy się położyć do naszego łóżka i można <laughs> odsapnąć i mamy literalny motor w tyłku.
To akurat nas łączy i właśnie to jest fajne, że pomimo tego, że Staś w tygodniu działa zupełnie inaczej niż ja, to at the end w weekendy mamy obydwoje motor w tyłku i zasuwamy od rana do wieczora, poznajemy nowe miejsca, chodzimy, zwiedzamy, pies, jechać, samochód, Hamptons, wracamy, drugie miasteczko, w sobotę cały Nowy Jork przeszliśmy, wszystkie dzielnice, wiecie. I właśnie to jest idealny przykład tego, żeby znaleźć osobę, z którą pomimo tych różnic będziecie i tak połączeni jakby wątkiem. To jest trudne do wytłumaczenia, ale uważam, że to bardzo działa i moje besties, które są w Polsce, no które są w Polsce, to na pewno też myślę, czy tutaj e, dziewczyny też tak mają. Wydaje mi się, że też, jak teraz o tym myślę, też dziewczyny są takie, że są przeciwieństwem swoich partnerów. I znam jeden związek, gdzie dziewczyna jest podobna do swojego partnera i w sumie już raz im się ten związek rozpadł. Jak teraz o tym myślę, więc potwierdzają się te moje słowa. Mam nadzieję, że im się nie rozpadnie drugi raz. Nie życzę tego, broń Boże, ale jak na razie statystyki są takie, że się rozpadło. Więc no. No cóż. No i tak jak powiedziałam Wam o tym, że w miarę takie przeciwieństwa w takich drobnych rzeczach są ważne i fajne i moim zdaniem przyciągają jak magnes dwie połówki, to istotne jest jednocześnie to, żeby mieć takie same większe cele, tak zwane. Bo możecie różnie spędzać część tygodnia i różnie spędzać weekendy, ale dojdziecie kiedyś w swoim życiu związkowym do takiego momentu, że na przykład trzeba będzie się wyprowadzić z kraju albo nie. Wybudować dom albo nie. Zmienić pracę albo nie. Mieć dzieci albo nie. I to są już takie decyzje, których nie da się przełknąć jak weekend, bo ktoś woli weekend w domu, a ktoś woli weekend, yy, nie wiem, pod namiotem nazwijmy to, getaway. I pokłócicie się o ten weekend i trudno. I jakoś będziecie z tym żyć, chociaż ja mam na tyle motor w tyłku, żebym nie umiała żyć z weekendem w domu, nawet jednym. Na szczęście Staś to wie, dzięki Bogu. Błogosławmy go i jego obecność w moim życiu. Więc to są rzeczy błahe, ale w momencie, kiedy przychodzi do takich dużych decyzji, to już się pojawia większy problem. I znowu z mojego, z, z mojego życia, um, z moich znajomych życia bardziej, znam sytuację, gdzie moja koleżanka, która tutaj jest na stałe, zerwała z chłopakiem, a właściwie, no, chyba za górnolotnie powiedzieć, on z nią, w każdym razie para się rozstała przez to, że właśnie ona zdecydowała się, że chce żyć w Nowym Jorku. A tamten chłop, który z nią był na ten czas w Polsce, powiedział, że nie i że on dalej widzi swoje życie w Polsce. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego taka decyzja u niego nastała, chyba po prostu, mówiąc brzydko, był tchórzem, bo nie trzymało go w Polsce nic, na tyle, ile znam sytuację od tej mojej koleżanki. To nie było tak, że miał na przykład firmę rodzinną, którą musiał ogarnąć i utrzymać, chociaż uważam, że w obecnych czasach da się bez problemu zdalnie kierować firmą.
Zależy oczywiście od stanowiska, ale uważam, że da się to ogarnąć, szczególnie jeżeli firma jest więcej niż jednoosobowa i ma się pod sobą pracowników, tak jak wiele osób ma taką sytuację, ale to inny temat, nieważne. E, więc oni się na przykład rozstali, bo wybrali totalnie inną drogę życiową. Dzięki Bogu nie mieli e, czterdziestu dwóch lat, pięciu kredytów i e, dzieci, bo to jest dopiero problem. Wtedy ciągniecie ze sobą już dużo rzeczy i nie możecie tak sobie po prostu odejść. I mówię tak sobie, oczywiście wiem, że było, była to ciężka decyzja dla nich obojga, bo z jakichś przyczyn byli razem do momentu wyjazdu tej mojej koleżanki tutaj, więc na pewno się kochali w jakimś stopniu lub byli przywiązani, bo to też jest bardzo cienka granica pomiędzy. Mm, no natomiast, tak jak mówię, się im to rozpadło. Więc to jest przykład tego, że jednak te większe cele proponowałabym mieć w miarę takie same, bo potem przychodzi coś, co może odmienić wasze życie, o czym marzyliście całe życie, a wasza druga połówka ciągnie was w dół i mówi, że nie chce tego. No i jak już jesteście związani ślubem, jesteście mega przywiązani do tej osoby, macie z nią, nie wiem, mieszkanie, macie, nie wiem, psa, już nie mówię nawet o dzieciach, no to się robi tak trochę, no średnia sytuacja, bym powiedziała. My na przykład ze Stasiem mamy tak, że ja nie zawsze się chciałam wyprowadzić do Stanów, już Wam mówiłam o tym przy okazji innych pogadanek, przy okazji. Ja nie zawsze się chciałam wyprowadzić, ale też nigdy nie miałam tak, że na tysiąc procent nigdy się nie wyprowadzam, zostaję w Polsce i w ogóle. Miałam tak, że jak sobie myślałam o mnie za granicą na co dzień, żyjącą, to miałam takie, jakby to się miało stać, w ogóle ja, mała dziewczynka z Warszawy, spod Warszawy nawet do pewnego momentu, jakby to się miało stać, że ja miałabym żyć w jakimś dużym mieście, a w ogóle potem jak się pojawił pomysł Nowego Jorku, to ja się nogą przeżegnałam. Ale here we are, jesteśmy i jest super i jestem tysiąc razy bardziej szczęśliwa niż w Polsce. Więc to był na przykład cel, który w sumie trochę nas różnił, ale jak im bliżej było już tego celu, to ja byłam mega chętna przejść na stronę Stasia. A na przykład to, co nas łączy, to to, że oboje nie chcemy mieć dzieci. Chociaż to też się zmieniło, bo na początku ja, ja od zawsze nie chciałam mieć dzieci, nigdy nie miałam momentu, że może, nigdy. Staś miał tak, jak się poznaliśmy, że chciał mieć dzieci, ale potem zobaczył, jak to jest mieć dziecko, jak mu zaczęłam pokazywać w hotelach, w restauracjach, jak się dzieciaczki zachowują, to w ogóle nawet yy, nie zakrawa o to, że, że on by miał w to włożyć jakąś pracę. Ja mu tylko pokazywałam, zobacz, jak tam Henio się rzuca pod stołem w samolocie. Zobacz, jak calineczka mała jedzie na cały samolot, sześć godzin z Dubaju przed nami i szarpie stolik i fotel, a mama mówi, dobra, dobra, to nie jest problem. I potem Staś zrozumiał, że e, chyba jednak mam rację i na razie to my się z dziećmi wstrzymamy. wstrzymamy. Szczególnie, że biorąc pod uwagę takie zdrowe myślenie, to w naszej sytuacji dzieci to jest w ogóle poroniony pomysł.
I to nie ma prawa bytu, więc na szczęście obydwoje mamy na tyle zdrowe myślenie, żeby to zauważyć. I super jest to, kończąc wątek, żeby właśnie te większe cele, nawet jeżeli nie są sprecyzowane, to żeby umieć dostrzec to, że warto przejść na którąś stronę, bo po prostu tak jest zdrowiej dla związku, jednocześnie nie rezygnując z siebie, co jest trudne i uważam, że trzeba już być trochę czasu w związku i znać siebie na tyle dobrze, żeby wiedzieć, która decyzja będzie dla Was istotna. I teraz jak Wam o tym mówię, to myślę sobie, że dobranie partnera, z którym jesteście szczęśliwi, to jest naprawdę trudne zadanie. I ostatni z pięciu punktów, ostatnia z pięciu zasad na dzisiejszą pogadankę, e, złota zasada związku, to jest pomoc. I powiem Wam, że pomaganie sobie w związku, szczególnie ze strony mężczyzny, jest dla mnie w ogóle mega, mega męskie i mega dodaje chemii. Tu wracamy w sumie do punktu z chemią, bo mężczyzna w, w głowie kobiety ma być takim opiekunem, ma być opiekuńczy, pomagać i tak dalej. No i właśnie pomaganie w różnych sytuacjach, bardziej skomplikowanych lub mniej, nawet takich daily, uważam, że jest mega męskie. I tutaj mówię o takim pomaganiu jak wniesienie siaty, po zrobienie jakichś skomplikowanych rzeczy, na przykład dla mnie to będą rzeczy związane z urzędami, czy na przykład jak Staś ogarnął nam całą wyprowadzkę i pomagał mi z jakimiś paszportami, z jakimiś wizami, w ogóle wiecie, rzeczy dla mnie kompletnie niestworzone. Jestem słaba w cyferki i ogólnie w takie rzeczy, właśnie dokumenty, ja w ogóle... Mój mózg po prostu się zatrzymuje na pewnym momencie i nie może przekroczyć tej granicy, żeby dalej to zrozumieć. I ja od zawsze miałam taką granicę i w szkole, i w pracy, na studiach zawsze musiałam tą granicę przepchnąć. Wymagało to ode mnie bardzo dużo pracy i na przykład pamiętam, że nie rozumiałam matematyki często. <laughs> Nie byłam dobra w tym, no już powiedziałam przed chwilą, że cyferki to nie. I żeby na przykład w jakimś zadaniu albo w jakimś dziale matematycznym przepchnąć taką granicę, Boże, ile to ode mnie wymagało energii. Ja wracałam na przykład z korepetycji z matematyki, jakbym dosłownie cały dzień się wspinała na Mount Everest. Dosłownie byłam tak zmęczona psychicznie. Ja po prostu byłam gotowa, żeby iść spać. Ja wyglądałam, jakbym przeżyła pięć nocy w hotelu pod rząd. I dzięki Bogu, że już ja tych granic nie muszę przepychać w swoim życiu dalej, tylko mam od tego Stasia. I oczywiście są momenty, kiedy jestem sama w czymś i muszę sobie poradzić w tym sama. Nie ma Stasia, to się na szczęście dzieje rzadko. Ale w większości przypadków on może mi pomóc i on o tym wie, że ja na przykład czegoś nie lubię, nie rozumiem i on automatycznie przejmuje tą rolę i mi pomaga. I to jest piękne. I tutaj mówię o takich sytuacjach, wiecie, że ja czegoś nie lubię, więc on to robi za mnie. Ale też mówię o takiej pomocy, kiedy coś się wywali na przykład nagle.
Nie mogę sobie w sumie teraz przypomnieć takiej sytuacji. Chyba mam za dobry humor na to, żeby rozpamiętywać dzisiaj jakieś takie negatywne rzeczy. Ale no, było parę takich sytuacji w naszym życiu, że mi się coś wywaliło nagle i Staś mi to ogarniał i naprawdę jego wsparcie jest dosłownie nieocenione i też mam czasami tak, że na przykład dzieje się coś negatywnego, jak go nie ma w domu i Staś wraca i nawet zanim ja mu zdążę powiedzieć o tym problemie, to sama jego obecność powoduje to, że w mojej głowie ten problem już jest o sześćdziesiąt procent mniejszy. I mega polecam Wam znaleźć osobę, z którą będziecie mieli takie uczucie, bo ja w sumie nawet chyba z rodzicami nie miałam takiego uczucia ulgi wynikającej z samej obecności drugiej osoby przy jakimś problemie, jak mam ze Stasiem. Może też dlatego, że podczas życia z rodzicami nie miałam takich problemów, jak w dorosłym życiu mam teraz. Chociaż nie mam ich tak dużo, bo nawet nie mogę sobie ich przypomnieć, ale wiecie, o co mi chodzi. To są jakieś takie mniejsze i większe głupotki w ciągu dnia czasami, które po prostu mierzwią. I to jest super, że Staś zawsze, zawsze potrafi mi pomóc i ja oczywiście staram się też mu pomagać. Ja mu pomagam w mniej jakichś takich się walących rzeczach życiowych, bo jeżeli takie rzeczy się dzieją, to Staś też ma w sobie taką psychę i taki nawyk, że on od razu działa i od razu naprawia to, od razu szuka sposobów, on w ogóle nie potrzebuje pomocy, on musi działać sam ze sobą i czuje się wtedy najlepiej, więc ja w ogóle wtedy mówię, wszystko będzie dobrze, na pewno podejmiesz dobrą decyzję i Staś potrzebuje być sam ze sobą, a ja bardziej pomagam mu w jakichś takich błahych rzeczach, jakichś takich daily, nie wiem, teraz też nie umiem przytoczyć, ale wiecie, o co mi chodzi, takie kobiece jakieś rzeczy, w których mogę mu pomóc, typu wybór na przykład czegoś, więc uważam, że to jest mega ważny punkt i taka obustronna pomoc na tyle, ile możecie, jest mega ważna, zarówno w takich błahych rzeczach, jak i w takich rzeczach większych. I oczywiście, że są od wszystkiego teraz praktycznie specjaliści, więc to nie jest problem, żeby kogoś wezwać, do kogoś zadzwonić i wiecie, zamówić taką pomoc. Zazwyczaj to nie jest problem, albo zadzwonić na infolinię, ale na przykład Staś jest taki, że on bierze sprawy w swoje ręce i zanim poprosimy kogoś z zewnątrz o pomoc, to on to robi sam. Próbuje to rozwiązać sam i pomóc mi sam. I uważam, że to jest mega, mega męskie i to jest mega super zasada w związku. No i z mojej wypowiedzi wynika, że to w sumie bardziej działa, w sensie to bardziej się dzieje po stronie mężczyzn i tutaj akurat kobieta jest taką stroną korzystającą z tego. Dajcie znać, czy u Was jest inaczej, jestem bardzo ciekawa, ale uważam, że to jest jednak taka trochę męska, żeńska energia, że no po prostu ta rola jest bardziej przypisana dla mężczyzny i tyle.
I tak oto przebrnęliśmy przez pięć zasad e, zdrowego związku i udanego związku, successful związku, tego mi brakowało słowa. Em, dajcie mi znać, co myślicie o tym odcinku, czy dobrze się bawiliście. Mamy w ogóle dzisiaj w Nowym Jorku mega gloomy dzień i czuć, że jesień już przychodzi, więc miałam do Was ochotę pogadać, siąść i tak sobie po prostu zrobić taki, jak to się teraz mówi, comfy talk, bestie, real talk i w ogóle. Żartuję, żartuję, bez bestii, bo już bestii to mi wychodzi, wiecie, i zauważam, że większości dziewczyn już też teraz bestii wychodzi bokiem, więc bez żartów. Ale mam nadzieję, że bawiliście się dobrze na tym odcinku i widzimy się niedługo w kolejnej pogadance albo w kolejnym weekly vlogu. Buziaki!